Dzień dobry, wideo do sprzedania Renault Clio z roku dwa tysiące siódmego z niezniszczalnym motorem jeden sześć, osiemdziesiąt osiem koni, benzyna to jest. To on chyba jeszcze Laguny jedynki pamięta, z tego co wiem. Prosty silnik, bezawaryjny. Jeżeli już nawet coś się zdarzy, to obsłuży każdy mechanik ten, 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 ten samochód. Clio z przebiegiem sto czternaście tam z kawałkiem, więc to jest żaden przebieg tak naprawdę. I ja w ten przebieg tutaj wierzę. To, co Państwo tam będą pewnie komentować w tym filmie, to pewnie, że nie ma i tak dalej, ale tutaj jest nic nieponiszczone w tym samochodzie. Zgadza się to z niemiecką książką serwisową, wszystko. Samochód jest, no mówię, totalnie niezniszczony, w bardzo ładnym stanie, w pięknym stanie wręcz. Z wierzchu lakier cały w oryginale, caluteńki, tutaj jest w oryginalnych wartościach, więc sto procent bezwypadkowe auto. No i utrzymane fantastycznie, jeżeli coś tutaj jest delikatne, jakieś uszczerbki, to tylko z racji bardziej wieku niż, niż, niż jego przebiegu, no bo tutaj no, tych kilkanaście lat ma jednak. Wszystkie szyby są oryginalne również. No myślę, że taka rzadkość na, na naszym rynku. No i z tym silnikiem, no to jest samochód raz, że bardzo dynamiczny, dwa, że niewiele pali i, i, i trzy, że to jest praktycznie bezobsługowe przy tym, przy tym przebiegu. Dobrze, odpalamy go sobie. On będzie teraz krzyczał o paliwo, bo przepraszam, bo jest taka pogoda, że chciałem tutaj zdążyć przed jakimiś deszczami. Niestety, o, pokażę pochmurno. Akurat takie okienko się zrobiło, żeby, żeby to wszystko Państwu zaprezentować. On tu ma takie radio, że tak powiem, fabryczne, klimatyzacja oczywiście działająca. Co z takiego wyposażenia? Elektryczne szyby, to jest wersja trzydrzwiowa, więc dwie elektryczne szyby. Elektryczne i podgrzewane lusterka, wszystko tutaj działa w tym samochodzie, nie ma takiej opcji. To jest pięciobiegowa skrzynia. Sterowanie tutaj takie fajne radia z, spod kierownicy, tutaj tam sobie głośniej, ciszej możemy i zmienić sobie stację. E, oczywiście. E, co tutaj z takich ciekawostek jeszcze? Z ciekawostek to podam. E, skrętne e, reflektory ma, to później pokażę na, na, na filmie. E, razem z kierownicą zapala się taka dodatkowa żarówka H siedem z lewej strony reflektora. Te reflektory takie ma nietypowe w porównaniu do innych e, modeli Clio. No i na ten rynek niemiecki widocznie tak był pięknie tutaj skonfigurowany ten, ten, ten samochód. Alufelgi bardzo ładne tutaj jeszcze z wierzchu. No i fajne nagłośnienie, naprawdę, naprawdę dobrze to gra.
No myślę, że to jest wszystko, co potrzeba w takim samochodzie tej wielkości i, i, i no, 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 no nic tutaj na, na komforcie nie cierpimy. Samochód cichy z tym silnikiem, no w tej chwili chodzi i to, to dosłownie zaraz Państwu zademonstruję jeszcze pod maską to, to, ten motor, także, także tu będziemy sobie go słuchać. Już tutaj wychodzę. Spróbujemy sobie jakoś tutaj jedną ręką poradzić, jak zawsze. No i tutaj jest ten motorek. On e, tutaj nawet nie drgnie ten, ten, ten silnik. To jest po prostu no taki motor, kiedy jeszcze chciało się te silniki tym ludziom, e, że tak powiem, robić. Tym, tym, tym ludziom z Renault, nie z Renault i, i, i z innych. To jest, to jest taki motor właśnie jeszcze z tych, z tych dobrych czasów, starych dobrych czasów. Mm, no nie myty jak widać, bo ja nigdy tutaj nie myję, co zresztą tam widać na kanale, no i, i tak to wygląda. Mm, machniemy sobie troszeczkę za mocno chyba. Tak jak mówię, tutaj te, to, te reflektory, mm, tutaj ta lampa zapala, doświetla zakręt. To jest główny jakby halogen. E, tak, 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 dobra. E, e, sąsiad przy okazji tutaj przechodził. E, ja jeszcze tutaj sobie e, może tutaj pozwolę zademonstrować w ogóle to, mm, to doświetlanie, czyli tak jak mam prosto kierownicę, nie będzie, może, może tak, żeby to było widać, kurczę, to czyli tak prosto ją ustawimy. Przepraszam, że ten film będzie dłuższy, ale też chcę wszystko pokazać. Eee, czyli pali nam się tylko tutaj tam nasza lampka główna. Dajemy w lewo, to też będzie jeszcze na zdjęciu. Dajemy kierowniczkę w lewo i tutaj mamy to doświetlanie zakrętów. Działa to w nocy świetnie, to naprawdę e, genialnie działa. W, w taki właśnie w nocy, że tak powiem. Teraz jeszcze, jeszcze tutaj sobie patrzymy na właśnie na te fotele, no taki fajny kolorek w ogóle tych foteli, fajne do przeszycia. W ogóle to jest nic nie zniszczone, lekko przykurzone tam, no bo jednak i ja nim tutaj teraz jeżdżę i gdzieś tam na myjni byłem. Eee, no po prostu jest to w stanie rewelacyjnym. Czy tutaj podsufitka, tu wszystko jest naprawdę jak nowe mimo tego wieku. I ja ten, w ten przebieg e, wierzę. Co jeszcze z ciekawostek, jak spojrzałem na tamten fotel, Isofix z przodu, czyli można sobie poduszkę wyłączyć tam wyłącznikiem i dziecko śmiało przewozić, nie, nie, nie przekładając tam na tył, tyłem do kierunku jazdy, więc też jest e, jakby taka opcja, więc jest, jest to opcja bardzo dobra.
Bagażnik na takie codzienne zakupy śmiało, spokojnie, wystarczający na pewno. E, autko z zewnątrz no ma kilka jakichś tam rysek, kilka jakichś tam zadrapań, no bo ma jednak swoje lata. Natomiast no to jest to właśnie jest to, że to jest oryginalny lakier, czyli gdzieś tam te zadrapania zostają. To nie jest e, odmalowane, e, że tak powiem, wypicowane. No, z zamkniętą maską to naprawdę ciężko było usłyszeć tutaj ten, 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 ten motor. Mm, tak jak mówiłem, dynamiczny bardzo, bardzo. Bardzo ładna felga aluminiowa też, e, e, jakby, jak tutaj widać e, na tym filmiku. Jakieś tam wprawne oko, jak mówię, znajdzie jakieś tam ryski na nim, ale to chyba nie jest tak, zero rdzy. Tutaj korozji nie ma absolutnie w ogóle nigdzie. Eee, auto świeżo po przeglądzie technicznym, czyli to też jest praktycznie na rok, eee, bo to ja już ten przegląd techniczny mu robiłem. Mm. No cóż, no to, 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 to chyba wszystko, co mogę powiedzieć na temat tego samochodu. Ja zapraszam oczywiście do mnie, żeby obejrzeć to autko, żeby sobie zerknąć na żywo, przejechać się, bo jazda jest mega przyjemna, mega przyjemna tym samochodem. Eee, Coś by tu jeszcze dodać, już chyba, chyba, chyba wszystko powiedziałem. Jeżeli czegoś nie powiedziałem, będzie na pewno w ogłoszeniu, na pewno to, to, to gdzieś tam zawrę. No i na pewno będzie paliwo, <laughs> nie będzie tutaj, że tak powiem, e, ta rezerwa się świeciła. E, no ale tutaj, tak jak mówię, chciałem tutaj szybciutko to wszystko e, załatwić. Dziękuję uprzejmie i jeszcze raz zapraszam. Pozdrawiam serdecznie.